Hejka kochani, witam was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj z moim kuzynem.
To znowu ja.
Tak, tak, chcemy opowiedzieć o tym, jak Polska zmieniła nasze życie i oczywiście, że nasze poglądy.
Nasze życie. Dokładnie. Od czego zaczynamy?
<laughs>
Najbardziej ciekawy temat. To zostawimy na koniec oczywiście.
No. <laughs> To wiadomo.
Zaczniemy od prostych rzeczy. Pewnie dla mnie było mega zaskoczeniem, do czego musiałem się przyzwyczaić, musiałem się nauczyć, to jest oczywiście segregowanie śmieci, nie?
No.
Segregacja, bo
Bo jak było u babci, na przykład jak przyjeżdżaliśmy, o zawsze było tak, że latem nas przywozili do babci.
na wioskę, na wakacje.
E, tak, tak, właśnie Andrzej ma młodszą siostrę. W ogóle, jeżeli w miastach, no to chociaż jakoś wywozili te śmieci, nie?
No tak.
No to na wioskach było tak, że w sumie i teraz jest tak, że nie wywożą śmieci w ogóle. Jakieś takie odpady na przykład organiczne, bo to było tak, że potem um, to robili z tego, po polsku jest słowo nawóz,
Ja nie wiem.
że, że potem jakby to, to szło na,
No tak, no dokładnie, że rzucasz to potem na, na, na działkę, na ziemię i jakoś to tam się przerabiało, ale na przykład z takimi puszkami, znaczy szkło, no to szkło mieliśmy osobno, nie?
na działkę, tak żeby, tak, tak, tak. Ja pamiętam, że ona ich zbierała oddzielnie.
Szkło mieliśmy osobno, nie wiem co ojciec robił z tym szkłem u babci.
Tak, tak. Ale babcia zawsze lubiła, jeżeli to jakieś słoiczki, to każdy słoiczek się zbierał.
No w sumie tak.
I oczywiście, że jeżeli tam była jeszcze ta zakrętka taka, to, to super słoik, to musi zostać, no obowiązkowo.
Dobra. No to to, to musi być. To musi zostać.
Ale też zawsze wszystkie słoiki się zbierali i potem w nich właśnie robili takie różne, konserwowali, tak, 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 konserwowali takie różne e, dania.
No i zakrętki, tak.
<laughs> Pomidory, ogórki, no wszystkie jakieś sałatki, jabłka, wszystko mieliśmy.
Pomidory, ogórki, wiśnie, jabłka.
Od jakichś słonych do po prostu słodkich, no, no, kompoty, dżemy, pomidory, ogórki, sałatki różne.
No. Jakieś dżemy się robiły. Ojej.
No właśnie, i w sprawie e, tych segregacji, no to nie było żadnej segregacji, nie było nawet tak, że przyjeżdża właśnie jakaś ktoś, żeby odebrać te śmieci, po prostu tego nie było.
Segregacja. Ktoś. Tutaj trzeba było wszystko segregować, bo raz nawet była taka sytuacja, że ja mieszkałem w...
Tak.
W sumie mieszkałem... No w mieszkaniu, ale nie mieliśmy takiego wspólnego jakby śmietnika, gdzie się wrzucało wszystko, tylko po prostu każda, każda klatka miała tam ileś swoich kontenerów i pamiętam, że dostaliśmy z za to, że nie segregowaliśmy właśnie śmieci, bo nie wiem, jakoś to chyba odbierali i sobie sprawdzili, że nie jest posegregowane, jakoś tam kartony były wrzucone gdzie indziej No i zwrócili nam o to uwagę.
No. Aha. No. Mhm.
Czy nie było żadnej kary ani niczego, ale zwrócili nam o to uwagę, że nie możemy sobie tak byle jak wyrzucać, bo to nie o to chodzi.
No, no. Mhm, mhm.
Nie po to macie trzy kontenery, żeby sobie byle jak to wyrzucać.
Różnych kolorów.
Dokładnie. No i tego trzeba było się nauczyć. Na to trzeba zwracać uwagę i nie wiem, czy ma to jakiś większy sens, czy nie, bo generalnie teraz jak sobie na to patrzę, to i tak po wszystkie śmieci przyjeżdża ten sam e, e, samochód i wszystko ładuje do jednego, więc nie wiem.
No, no. Serio? A może to potem jakoś tam, nie. No okej.
Nie wiem, nie wnikałem, pozostanie to tajemnicą niestety, ale no staram się segregować, ja osobiście tak.
No, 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 no. No, no. No ja też, ja też musiałam sobie do tego się przyzwyczaić. Dla mnie to było takie zaskoczenie, że w ogóle nawet w jakichś małych miejscowościach, no to te śmieci wywożą, wszystko jeszcze sortują i to jest super ogólnie, że to jest tak wszystko zorganizowane.
I tak masz tak... Dokładnie.
Jeżeli to działa naprawdę, to wszystko sortują i przerabiają, tak jak to przedstawiałem, tak, no to w ogóle e, uważam, że to, to jest super.
Tak jak oni to przedstawiają. Kolejnym pewnie tematem, do którego trzeba było się też przestawić, yy, mi się wydaje, że czy, no, czy się przestawić, czy nie, bo to chyba jest już bardziej zmienić podejście, tak, bo wiele rzeczy jakby możesz sobie załatwić niby przez internet, przez telefon, co było jakby mega zaskakujące, ale summa summarum i tak musisz tam jechać i tak musisz się postawić osobiście, więc u mnie na początku na to dużo schodziło czasu, bo musiałem się dowiedzieć, gdzie to jest, musiałem tam pojechać.
No, dawaj. No po prostu tak zmienić podejście czy? Mhm. No. Mhm. Ale w sprawie czego? Że urzędów, czy co masz na uwadze?
No, jakichś takich spraw, nie wiem, ogarniania prądu, ogarniania internetu, wiesz, jakiś tam wyrabiania jakichś tam kart miejskich czy czegoś, to niby możesz wszystko pozałatwiać i tak dalej, i tak dalej, ale i tak musisz tam pojechać, bo jesteś obcokrajowcem, więc musisz tam się pokazać.
Mhm. Mhm. No w sumie tak, tak. No, no.
Nie możesz sobie tego załatwić tak o. Ale też to mega wygodne, bo jeżeli możesz sobie takie wszystkie rzeczy pozałatwiać, nie przychodzić gdzieś i się stawić i za coś płacić i tak dalej, i ogarniać jakieś papierki, tylko możesz to wszystko ogarnąć przez internet, no to było super akurat.
No, no. No.
Trzeba było się do tego przyzwyczaić. Pomijając ten fakt, że i tak musiałem się tam postawić, ale jakby no teraz...
Ale tak fajne, że, że to jakby, że, że była taka możliwość, nie? Że coś, zacząć chociaż tą sprawę przez internet na przykład.
Dokładnie. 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 Masz, przynajmniej możesz, możesz się dowiedzieć, jak to w ogóle wygląda i czego byś potrzebował, jakichś dokumentów, papierów.
No, no, no. Nawet w urzędzie, nie?
Często jest tak, że na przykład na stronie tam możesz zobaczyć, jeżeli czekasz kartę pobytu, jakie tam, nie wiem, trzeba donieść dokumenty, czy tam ile trzeba mniej więcej czekać, że w ogóle jakby swoją sprawę możesz sprawdzić przez stronę.
No możesz, no tak.
Lub tam, nie wiem, ja tutaj zrobiłam ostatnio badanie i powiedzieli mi, że może mogę po prostu, jak będą wyniki, wpisać kod i od razu jakby zobaczę wyniki.
Tak. Zobaczyć wyniki.
To jest super naprawdę, no aż takiego systemu to na Ukrainie no wątpię, żeby ja poszłam do lekarza i zobaczyłam na stronie wyniki. No raczej...
Nie wiem, czy to tak teraz działa.
No może teraz, tak, ale to wtedy jakby też to na początku nawet przy naszej przeprowadzki, nie?
Może teraz już tak działa.
Na Ukrainie wtedy mało czego można było załatwić przez internet.
No raczej byś nie załatwił nic.
No, <laughs> tym bardziej, że coś związanego, nie wiem, z urzędem lub tam właśnie z jakimś badaniem lub tam z...
Nie ma szans.
No, no.
Nie ma szans. Wszystko musisz, wszystko musisz załatwiać osobiście.
Także na miejscu, no, także to w sumie taki był plus i trzeba było, i to było takie wow.
Dokładnie. To był akurat pozytywny plus.
No, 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 no.
Bo to jest wygoda.
Ale też na początku, jak nie znaliśmy polskiego i trzeba było coś tam przez stronę, coś tam jeszcze, jeszcze, to było, to już inna historia.
O Jezu, do każdej instancji musisz jechać i sobie wymyślić, co będziesz mówił, co chcesz zapytać, czego chcesz się dowiedzieć.
No, no, no. No, przetłumaczyć to, w razie czego, żeby pokazać w telefonie, co tam chcesz zapytać.
Tak.
<laughs>
No, wspaniałe czasy były.
Właśnie, piękne. Wiesz co, mi bardzo się podoba to w Polsce i też trochę zmieniłam poglądy po przeprowadzce do Polski, to podejście do zwierząt.
No. Czyli?
E, czyli ogólnie pamiętam, jak dopiero przeprowadziłam się do Polski, to widziałam tych ludzi, którzy naprawdę opiekują się swoimi e, zwierzętami, którzy, e, po prostu ludzie ich traktują jak naprawdę swoich przyjacieli, a nie jak często e, na Ukrainie jest w sumie do tej pory, jeżeli pojedziesz na wioskę, to ten pies jest przywiązany do takiego metalowego łańcuszka.
Mhm. Łańcuszka? Łańcuszek taki <laughs> waży więcej niż ten pies, żeby nie uciekł.
<laughs> No. E, I po prostu często te psy traktują, że oni tam śpią i w zimę, i latem, po prostu w takiej drewnianej budce, nawet jeżeli jest minus trzydzieści.
Ale to są takie domowe pieski.
I to są takie właśnie takie zwykłe domowe pieski, których w Polsce traktują no, inaczej niż na Ukrainie.
No.
I mega, a jak zobaczyłam to traktowanie piesków w Polsce i ogólnie zwierząt, to byłam bardzo mile zaskoczona naprawdę. I w sumie wiesz, wcześniej nawet było dla mnie to normalne, jak mieszkałam w takim środowisku na Ukrainie, że na przykład pies przywiązany na taki łańcuszek i dla mnie to było normalne, jakby, no bo prawie każda osoba na przykład na wiosce miała takiego przywiązanego psa na tym łańcuszku. Nie wiem, w mieście no to może było inaczej, ale też było dużo bezdomnych psów.
Nie, w mieście też było tak.
W mieście też było tak i też było dużo bezdomnych psów. Tutaj na przykład widzę, jeżeli chociaż jeden pies jest bezdomny, ludzie od razu dzwonią Do właśnie takich specjalnych schronisk, tak, gdzie tych właśnie tych psów od razu zabierają.
Schronisk.
Ludzie od razu to zwracają uwagę na to.
Adoptują.
Nawet pamiętam, jak um, mieszkałam w Warszawie, też e, miałam, miałam taką jakby grupę, byłam, obserwowałam na Facebooku, a właśnie, bo mieszkałam tam na jednym osiedlu i było napisane, że właśnie pieski i nazwa tego osiedla. I że zawsze ktoś pisał, że nie wiem, dzisiaj przy tym sklepie widziałam psa, czy możecie tam go odebrać. Ludzie dodawali zdjęcia, od razu jakby się martwili tym, co się dzieje, tak, z, z tym.
Nie ma szans, żeby piesek się zgubił.
Tak, no. Od razu ludzie, wiesz, dzwonią tam, kto widział, wiesz, od razu sprawdzają. A u nas było tak, że dla nas było w sumie normalne, że nie, ale w ogóle, że było normalnie, że na przykład widzimy bezdomnych psów, nie?
No dobra, nie ma trzy dni, no to nie ma trzy dni, wróci. Prędzej czy później wróci.
No bo ich dużo było na miastach. Na wioskach to w sumie ludzie często na wioskach nawet zabierali jakiegoś tam psa do siebie, jeśli ktoś widział, że nie wiem, jest bezdomny, jakoś ktoś karmił, ale w miastach było z tym trudniej, bo często oni tam po prostu sobie e, mieszkali te psy przy takich e, śmieciarkach, gdzie, gdzie tam...
Mhm. No, albo przy, przy tych, przy placach handlowych, przy takich bazarach.
No, po prostu gdzie, gdzie można było, tak, gdzie tam można było troszeczkę urwać sobie jedzenie, ktoś cię pokarmi, no i wiesz, bardzo mi się podoba podejście w Polsce i to we mnie naprawdę się zmieniło i już, już uważam, że to nie jest normalne, że na przykład pies jest przy, przywiązany na ten łańcuszek e, i po prostu no mega szanuję i lubię to podejście w Polsce.
Ktoś cię pokarmi. No to tak, ja się z tym też zgadzam, że niczyich piesków czy kotków to tutaj no rzadko się zdarzy, a nawet jak się zdarzy, no to wiesz, są albo zabiorą do siebie, albo czyj jest, dokładnie, jakby jeżeli dokładnie, nie, nie, nie zdarzyło się mi czegoś takiego, żeby był jakiś pies albo kot i wiesz, i nie było jego właściciela.
To ludzie już zabiorą go do siebie, nie wiem, będą wyjaśniać sytuację, o co chodzi, zaniosą do krainy, no, no. Nie zostawiam po prostu, no.
Wiele razy było tak, że masz rozklejone ogłoszenia, że jakiś się zgubił, ale go nie ma, bo ludzie też są, są ludzie, a są ludzie i czasami po prostu ci mogą go
No, no. Mhm. Zabrać do siebie tam, czy ukraść, no, no.
zabrać do siebie, tak. I jakby to jest inna kwestia, natomiast no nie ma tu po prostu bezdomnych zwierząt.
No.
Też jednym z moich pewnie zaskoczeń takich, ale to, to, to jakoś się wyklarowało w jakimś dłuższym czasie, że ludzie mają większą tolerancję do tego, jak się ubierasz, jakby ogólnie do twojego wyglądu, jakby nie ma czegoś takiego, że jesteś sto procent odbierany z pryzmatu tego, jak ty wyglądasz.
No. Mhm. Mhm. Tutaj często ludzie no, nie patrzą na wygląd. U nas jakoś było odwrotnie, nie? Że często trzeba było się ubrać, nie wiem, tutaj, żeby było napisane jakaś tam popularna e, firma, a coś tam, ja nie wiem, łańcuszek taki <laughs> na pół szyi, iPhone, ta, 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 żeby było wiadomo, <laughs> o co chodzi.
Mi się wydaje, że no. iPhone, złoto tu, złoto tu, złoto tu, złoto tu, futro, najlepiej to tak normalnie do kostki.
<laughs> No.
Eee, tak, ale mi się wydaje, że zwracam uwagę, natomiast nie jest to jakby taka konieczność, że jakby drugą osobę się odbiera tylko i wyłącznie z tego, jak ona wygląda i dalej już się interpretuje, co ona sobą reprezentuje, bo ludzie mogą się ubierać różnie, jakby wychodzić do pracy w dresach i wychodzić na spacery w jakichś wieczornych sukienkach i jakby okej.
Może nie na to, może... No, no. Mhm.
Nikomu to absolutnie nie przeszkadza i na nikogo to nie robi żadnego wrażenia i nikt nie ma z tym absolutnie problemu, w sensie, że wiesz, nie, nie masz takiego, takich niezrozumiałych jakichś nie, może nie negatywnych, ale takich niezrozumiałych po prostu poglądów i wzroku na sobie nie łapiesz, że nie wiem, że, że ty się ubierasz tak, a nie inaczej, o, że ty się ubierasz, nie ma jakiegoś takiego określenia, że to ubranie jest odpowiednie, nie ma czegoś takiego, jakby każda wersja ciebie jest odpowiednia, może być.
No, no. Mhm. Nie jesteś jakoś tam ubrany. Mhm. A, a wiesz, co ja zauważyłam? No. No, no. Mhm.
I jeszcze też jedną z takich pewnie pozytywnych rzeczy, bo jest pozytywna, że mm, nie wiem, ja na przykład y, mieszkając u siebie w domu, no to witałem się tylko z sąsiadami.
Mhm. No, no.
I jakby jak już spotkam kogoś, kogo okej, widzę codziennie, bo przechodzę tą ulicą codziennie, ale no nie znam osobiście, to nie ma takiego przyzwyczajenia się witać, w ogóle nie ma takiej kultury witać się z innymi ludźmi, albo w ogóle jakiś small talk, coś, coś pogadać, nie wiem, coś powiedzieć, jakieś czy z trzema słowami się zamienić, ale tutaj coś, tutaj coś takiego jest.
Z obcymi tym bardziej, nie? No. Ludzie bardziej tacy zamknięci, nie?
Tak, tak.
No, ja pamiętam też, jak przyjechałam do Polski, to dla mnie było takie dziwnie, że no, w początku na przykład ja siedzę, ktoś tak wchodzi i taki mówi, dzień dobry.
Czemu ludzie się witają z tobą? Przecież wy się nie znacie.
Ja tak, o co chodzi? Lub tam w szpitalu, wiesz, dla mnie tak...
Znamy się? Nie.
No właśnie, dla mnie było, bo u nas jest tak, że jeżeli znasz osobę, no to się witasz.
No tak.
Jakoś nas tak wychowywali.
No taka, był, taka po prostu jest kultura, że się witasz z kimś, kogo znasz.
I no, no, kogo znasz, no.
Jakby, że powitanie to, to jest takie No nie wiem. No czy z drugiej strony też sobie myślę, okej, czemu nie można powitać kogoś, kogo nie znasz, jakby.
No, coś się stanie, nie? Coś się, przecież nic złego się nie wydarzy, jakby, no nie?
No tak.
I pamiętam, jak ja już jakby przyzwyczaiłam się do tego, już zmieniłam to w sobie. Pamiętam, jak przyjechałam na Ukrainę, wiesz, chodziłam do windy i mówiłam dzień dobry, wiesz, na mnie tak wszyscy patrzyli tak.
No ja... Tragedia. Who are you? <laughs> Skąd spadłaś, dziewczyno? <laughs> Znam cię? Z, nie wiem.
O co chodzi?
I ludzie sobie myślą, dobra, może to jakaś córka jakiejś sąsiadki, kto to wie. Urosła trochę, nieważne.
Hello, ale nie, nawet, wiesz co? Mm, nie witali się ze mną.
Nie?
Nie, tak tylko patrzyli na mnie, wiesz, i... Potem, potem przestałam to robić.
No.
<laughs>
<laughs> Szybko się odzwyczaiłaś. No, to jest, to jest, to jest akurat super, bo to jakby tak.
To otwartość ludzi bardzo mi się podoba, że ktoś może po prostu, nie wiem, na przystanku do ciebie zagadać lub w sklepie.
Kolejną rzeczą, która była dla mnie plusem, że ty mieszkając w Polsce masz całą Europę dostępną na wyciągnięcie ręki.
No. No.
Jakby możesz sobie zwiedzać. Możesz sobie dużo sobie dużo rzeczy zwiedzić, zobaczyć i to jest wszystko, wszystko w bardzo rozsądnych pieniądzach. Jakby...
Ogólnie wcześniej. Teraz popatrzyłam jednak, ceny poszły do góry. Bo przyleciałam do Hiszpanii, tak myślę sobie, a co tam? Z trzydzieści euro będzie tam kosztować bilecik.
No nie. Już nie.
Grubo się pomyliłam. <laughs> No.
Już nie. Ale wtedy naprawdę jakby...
Nawet za czterdzieści złotych można było podróżować. Pamiętam, do Norwegii z przyjaciółką polecieliśmy, chyba było czterdzieści złotych w jedną stronę.
No.
My tak sobie na weekend pojechaliśmy.
Dokładnie. I to miałem na myśli, że zarabiając sobie, pracując normalnie i zarabiając, mogłeś sobie pozwolić na takie podróże, mogłeś sobie pojechać gdzieś na weekend, na parę dni i po prostu coś nowego zobaczyć.
No.
Yy, zobaczyć, jak inni ludzie żyją, yy, jakie mają w ogóle tryb, jakie mają vibe, jak oni w ogóle zachowują się na co dzień, jakby jakie mają też inne produkty, jakieś tam inne pyszne jedzenie, widoki, architekturę.
Mhm. No wszystko, po prostu zobaczyć nowy kraj w ogóle. No.
No, ja nie będę ukrywał, ja z tego korzystałem mega.
No. No my ostatnio z Andrzejem, gdzie, gdzie my podróżowaliśmy?
Jakby
Do Barcelony my, tak.
my byliśmy w Barcelonie.
I to było mega na przykład ostatnio. Jeździliśmy do Barcelony. Ile wtedy, nie pamiętasz, kosztował bilet?
Cztery, cztery dni.
W dwie strony? Nie pamiętam, ile bilet był, ale coś tam niedrogo.
Ojej, chyba tysiąc złotych na dwie osoby zapłaciliśmy chyba.
A, może na dwie osoby, w dwie strony.
Tak.
No.
No zapłaciliśmy całkiem rozsądne pieniądze, jakby też za hotel też nie zapłaciliśmy dużo. Łącznie mi się wydaje, że łącznie mi się wydaje, że nam wyszło to, nie wiem, półtora tysiąca, może ponad jakoś tysiąc osiemset.
Też było wtedy normalne ceny. Mhm.
Niedrogo.
Ale no, cztery dni mało, mało, bardzo mało.
Ale było mega, po prostu tak wspominam. Barcelona było super. No.
Jakby nie zwiedziliśmy nawet może dziesięć procent, a byliśmy w jakimś tam top dziesięć miejsc w Barcelonie i byliśmy w każdym.
No. Tak. Chodziliśmy nawet, ile było? trzydzieści tysięcy kroków, czy jakby...
Więcej, trzydzieści sześć, ale było fajnie, naprawdę fajnie.
No.
No i ja też byłem w wielu miejscach w sumie.
Z Ukrainy to bardzo drogo kosztowali bilety gdzieś polecieć, nie wiem, sobie do, do Francji, czy tam do Włoch, bo to było są, ale w,
No bo na Ukrainie ty sobie tyle nie zarabiasz po prostu, wiesz, jakbyś zarabiała tyle co tutaj na Ukrainie, no to może byłoby cię stać podróżować.
wiesz, ale wtedy nie było nawet, chyba nie latały wtedy Wizz Air i Ryanair na przykład z Ukrainy i wtedy naprawdę bardzo drogo kosztowało gdzieś polecieć właśnie do takich krajów.
Nie wiem.
Ty myślałeś, że polecisz do Francji, to trzeba mieć po prostu nie wiadomo ile pieniędzy.
No bo trzeba było mieć nie wiadomo <laughs> ile pieniędzy.
A wtedy się pojawili właśnie chyba, zaczęli latać ten Ryanairy.
No, miałeś jedną chyba linię lotniczą i
No. Pamiętam, że wtedy nie było tych tanich takich linii na Ukrainie.
no nie było tylu, nie było.
Wtedy też się wydawało, że w ogóle jak zobaczyłam te ceny w Polsce, tak myślę, wow, za czterdzieści złotych można sobie polecieć gdzieś tam, nie wiem, po Unii?
Można, można, można. Teraz to nie wiem, czy aż tak tanio można, ale pewnie, ale pewnie nawet, no może nawet w granicach jakichś tam stu złotych, stu pięćdziesięciu, to uważam, że to jest bardzo dobra cena.
Mi się wydaje, że jeżeli kupisz z jakimś tak wyprzedzeniem takim, no to może tam są jakieś promocje. Stówki, no, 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 no. No spokojnie, ta, no.
Nawet jak lecisz do Czech albo do Niemiec, gdziekolwiek, byleby gdzieś polecieć.
Oczywiście. No. Moi drodzy, dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmika. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym wszystkim myślicie. Buziaczki i do zobaczenia już w następnych odcinkach. Pa, pa!
Zapraszamy ponownie, pa pa!
Tak.